Siemka, tutaj Aaron, dzisiaj będę nagrywał let's playa czy gameplaya, nie wiem, może na razie let's playa z gry League of Legends. Dobra, gram z ludźmi, którzy mają życie, <laughs> tak więc przywitajcie się, panowie.
Cześć, cześć wszystkim, tu Łukasz.
Cześć, tutaj gram Timo, Kamil z tej strony.
No dobra, to jeden to jest Generałdeath, a drugi to jest Lukas. Dobra, później sobie zobaczycie. No, tak jak więc mówiłem, oni mają życie.
Nie znamy nazw takich dobrych, tych wszystkich itemów, tego wszystkiego.
<laughs> Tak, no. No, spoko, dobra.
Ale jakoś tam dajemy sobie radę, no.
Tak, no to czekamy. Będę musiał jeszcze chyba grę przyciszyć, tak więc się poczekacie sobie przy opcjach i tak będzie. Gram Ryzem, na Dominionie będziemy grać. No. To tyle. To zapraszam do oglądania. Gdzie widzicie? Na dół czy na górę?
Słuchaj, na górę.
Dobra, wezmę łzę od razu, żeby sobie... Co dalej? Dalej to ja już mogę tylko pod... Dobra. Mam ciasteczko. Wziąłem sobie pierwszy raz tą masterkę. Ciekawe, czy się stakuje.
Rozmiar nie ma znaczenia. Na słowie harcerza polegaj jak na Zawiszy.
Boli mnie ten polski, naprawdę, ja sobie wziąłem.
No, trochę tak.
Specjalnie dla was mi to boli, jak to słyszę, okej. Czekajcie, dobra, to ja ten dźwięk przyciszę. Tam możecie mówić między sobą, ludzie.
Tak, tak.
Nie, no mówiłem cały czas przecież. Palę papierosa i...
Łukaszu, ty idziesz na górę, tak?
A ja biorę, atakuję od razu górę.
Dobra, to ja wezmę wieżę, a ty pójdziesz dalej.
To ja pójdę na dół.
Dobra. Ja to w ogóle mało mówię, jak gram, bo...
<laughs>
Nie zauważyłem.
Nie?
Nie.
Ja ostatnio graliśmy z takim teamem.
O Jezu, koleś flesza zużył na respie, brawo na niego, dobra.
O,
Widać dobry team.
Które wy macie poziom ogółem na tych postaciach?
ja mam 26.
29.
No dobra, ale oni mają po dwie postacie wcześniejsze na 30, tak więc...
No, tylko tak gramy raz, dwa razy na tydzień, więc tutaj.
Bo w pracy jak zdolni.
No tak, ale kolega.
<laughs> Tak, tak. Dwa razy na tydzień.
Ten kolega jak mówi w pracy czasami daje radę.
Dobra, przejmujemy.
Idź dalej, ja to przejmę.
Nie.
To widzicie, a tak jak coś, to oni są bliźniakami, tak więc wiecie. Też fajnie.
No, w tej samej chałupie gramy.
No, czasem ich mylę, a ich dobrze znam. Tak jak ostatnio.
Ale dobry net. Dobra, ja mam dwóch i nie wiem, co teraz zrobić.
Ja już biegnę do ciebie.
Czemu drugiego nie mam tutaj ludka?
To już mówię, że biegnę.
Ubiją mnie Niemcy. Spali się czy nie?
Czemu się wziąłeś?
Spalił się.
Dobra, git. Nie macie się co spodziewać po nich skilla, bo ja i tak gram tutaj for fun. To sporo for fun.
No, u mnie to jest fart, że w ogóle nie zginąłem teraz.
Widzisz, widzisz? Jak dobrze ci idzie. Ja muszę...
Ostatnio nawet dobrze, dobrze szło.
No. Sobie muszę spele stakować, bo mam łezkę i muszę mieć...
O.
I gram Ryzem, tak więc wiecie. Wy nie wiecie pewnie, o co chodzi, ale okej. Idę tam do was na topa, pomogę. Na górę raczej.
Dobra.
O, to te życie odnawiają też życie, to fajnie, nie wiedziałem o tym. Rzadko gram na tym trybie to było.
Kurde, zobacz. Coś otruł mnie i po mnie.
Damy radę.
Damy radę, mówisz.
<laughs> A lol, żal.
Tylko że wieże nam przyjmują, więc trochę ciężko.
Wiecie, dobra, wiecie, to oni też nie są wcale takimi nubami ci wrogowie. Tylko ja mam skina, żebym tam... O, przeżył. Widzieliście tego KS-a, widzieliście, mam wszystko nagrane.
<laughs> Jaki KS? Ja się truwam,
Mam wszystko nagrane, człowiek!
ja zatruwam.
No, zobaczcie, ja tu mam swoją mafię, 105 osób, zniszczymy, nie, 104 łącznie z tobą.
Tak.
Zniszczymy się, no, mówię ci.
<laughs>
Już jakbym był chamski, to bym ci nie pomógł teraz. Powinieneś podziękować ładnie. Dobra, uciekamy, bo zaraz nas zabiją.
Dobra, nie idźmy linią. Chowamy się.
Ej, wracaj, Andrzej, Andrzej, wracaj, Kamil.
Dobra.
Tam kradnie, chodź, chodź ze mną, weź to. Fuck, nie zdążyłem skręcić. Chodź na tamtego wielkiego.
Dobra, dobra.
Którego? Gdzie wy lecicie? Kurde.
Nie zabijaj mi go, chociaż. A.
Zabiłem. Ale sam niestety przez to zginąłem, no trudno. Trudno.
Tak, na pewno, mów tak sobie.
Tak, tak.
Wmawiaj sobie, wmawiaj.
Jeszcze butów sobie nie mogę kupić, ale no trudno się.
Cholera, nie widzę. Wy nie będziecie widzieli tego na środku, to będzie problem dla was. Czyli dla mnie to...
Zabij go, no.
Dla mnie też.
Jezu Maria. Ludzie, 10 żyć mi zostało.
Ale jestem pięknym, wielkim Ryzem. O, muszę zrobić sobie tutaj czogata na maksa zestakowanego z żarciem. Jeszcze na tym, jeszcze z jakimś powiększeniem na skill. Proszę.
Tak sam mam na tym, na linii.
Ja w ogóle muszę uciekać.
Uuu. No nie, nie, no, no nie, no.
Nie mam żyć.
Mi zabrali. Czyli nie zabrali, ja chciałem skasować, ale
Dobra.
się nie udało. 5 sekund, 5 sekund.
Gdzieś żyć by może kupił.
No.
Nie wiem.
Co by powiedzieć wam, co się kupuje tam?
Na razie idzie jakoś.
Wiecie, no. Wygramy, to kwestia czasu, nubki.
Ty, kurde, nie zauważyłem nawet kiedy do mnie. Uuu! <laughs> O Jezus Maria. Nie, on ma flasha, nie jest fajny. Znaczy nie ma flasha. Try fucking hard.
Łukasz uważa, by Renekton.
Uuu. No problem.
Dobra, jest Timo.
Jeszcze mi się tam bił, jakbym chciał potka, ale nie chce mi się. Wiecie, wrócę sobie. Do kupy, chociaż tego nie ma sensu. Mogę to. Ale butków nie kupię teraz.
Mamy tylko...
Wezmę na przebitki.
Aha, mamy tylko dwie wieże. Dobra.
To weźcie się tam po trzecią, ja pójdę na górę, bo tam na górze jest większy minion. Ty, ja jeszcze Renektona nie zabiłem, weźcie, ogarnijcie. Jacy się twardzi robią. Tam panowie we dwóch.
O, ale mnie złapał.
A tu uciekaj.
No próbuję. Dobrze jest.
Uciekaj, uciekaj.
Może go zrobimy. Dobrze, wejdzie w grzyba.
On ma buty, no ma buty, ja nie mam. Nie, nie dogonię go, dobra, walić się, ja mogę to przejąć.
Ojej, ojej, ojej.
<laughs> Ale ta Nidalee jest tępa, patrzcie się na śmierć Nidalee. Uhu! Dobra, cofam to powiedziałem, są noby, przynajmniej mój team jest noob. Jest taki noob team, znaczy oprócz, oczywiście bez was. Bo tutaj Nidale miniony zabiły.
No tak, ale ja... Tu można go zrobić, o.
Dawaj.
Dokładnie.
Twoja drużyna zdobyła wiatrak.
Zabij go, zabij go. No, pięknie. Przejmij wieżę i...
Seryjny zabójca.
Uważaj, idzie do ciebie Izrael.
To niech ktoś przyjdzie do mnie. O, prawie mnie ten.
Izrael do ciebie. No zaraz będę.
O co, Łukasz, podoba ci się ta postać?
Zaraz będę.
Podoba, podoba.
O, widzisz.
No to była pierwsza z postaci, które w ogóle grałem. Na początku to była Aisha.
Chciałem ją przestraszyć tak w miarę, ale ona wcale taka głupia nie jest, jak widać. A, cholera, padnę.
Koniec serii.
Padłem. Samą ją bym zabił, jakbym miał jeszcze ulti, to może bym ich obu zabił. Oboje. Ale dobra, czekajcie. Co powinienem kupić? Oni mają bardziej pod AP czy pod AD? AD, AP... Nie, czekaj. To jest AP, to jest AD, to jest AD, to jest AP. Czyli pierwszy leci... Lodowe serce pierwszy leci.
Twój Nexus ma 75% zdrowia.
Coś do szybkości.
Na ile ich mamy wygrywać? Ej, ludzie, my ledwo wygrywamy.
Dobra, jeszcze jeden.
Ej, weź mu tam. Dawaj, Lukas, dawaj, ciśniemy się, śmiecia.
Dobra.
Weźcie go slunijcie.
Będzie, będzie.
Ulti na ciebie użyję, ja też nie.
Pokonany. Dwa trupy na koncie
Moc trzech. Uhu. Duch
W trójcy.
<laughs> Tak.
święty, dobra, lecimy. Chodźcie, idziemy dalej.
Dobra, mamy trzy wieże, trzeba górną. Albo tutaj tą.
Twoja drużyna zdobyła cmentarzysko.
Z lewej mapy trzeba zrobić.
Chodźcie sami, chodźcie szybko, szybko, zostawcie ten minion.
Dobra.
No co, myślałem, że te ciastka się regenerują, to proszę. Dawajcie szybko. Idziemy teraz do naszych.
Nie, ktoś by się przydał, żeby został tutaj.
Dobra, idziemy do naszych. Zobacz, co tam się dzieje, zabijemy ich wszystkich. Tylko, o, dawajcie tego. Dawajcie go. Dobra, wracajcie. Zostań, generał. O nie, Lukas, zostań, ja idę z generałem.
Dobra, ja zostanę tutaj.
Mam nadzieję, że dasz radę. Wierzymy w ciebie. Cały YouTube w ciebie wierzy.
Mam wieżę do pomocy, więc nie jakiegoś Lola, tak?
Tak. Ta.
Nuba, tak? <laughs>
Timo!
Już uciekam.
Udało ci się zabić wroga. Dwa trupy.
Przejmujemy.
O, mam dwóch.
Tak w ogóle to opowiem teraz o sobie. Ryze to była kiedyś moja ulubiona postać, nawet mam runki pod nią. Ale byłem nubkiem, tak więc mam nubskie runki, ale mam.
O, ja zginąłem.
Chodźcie dalej. Ale wytrzymałeś ile, człowieku, jeszcze ci Nidalka zabiła, nikt inny. Więc wiesz.
O, ja się muszę rekalnąć niestety, bo za chwilę zginę.
Dzidale mnie zaraz. Pomóż mi, Dzidale. O tak, wzięła agro na siebie. Przegrywamy. Panowie, idźcie na dół teraz, idźcie na dół.
Oj, niestety tak. Już lecimy.
Idę.
Nikt nie bierze tego na środku. Idę na środek tam ścisnąć trochę Renektona. <gasps> O Jezu, ty nubku, chodź.
Przeciwnik pokonany.
Od ulti, brawo. Piękne zaczęcie.
Dwa trupy.
A solo ich bym zrobił, jakby ten koleś miał szansę mnie zabić, jakby ulti na początku nie użył. O, dobra. Chodźcie dalej, przyjmujemy to. Znaczy wy tam stójcie na dole, idź ten. A nie, to nie, dobra. Mi się myli, że cały czas ty, Kamil, grasz tym Dariusem.
Dariusem, no.
Cały czas mi się myli. Chciałem ci powiedzieć, żebyś szedł na dół, a ty już tam jesteś. Przejmujcie ładnie. Już trochę wychodzimy do przodu.
No, troszeczkę tak.
<laughs> Się w ten.
Ile jest? A, ciup.
Oj, Renekton, ty idiota.
Dominacja.
Nie wiem, co ten koleś chciał zrobić.
Idę.
Przeciwnik pokonany. Koniec serii.
Cholera, już kule ciało.
Dwa trupy.
Co to ulti ma?
O, 5 stówek to zaryzykują.
Chodź, dobra, chodź. A.
Dobrze, bijcie się, dobrze wam idzie. Panowie, jakie staty, już patrz. Ja już sprawdzałem, 5-2, brawo.
Uważaj, uważaj.
I 4-2 też brawo, bardzo, bardzo ładnie, panowie, bardzo ładnie.
No jakoś idzie powoli.
Timo! Zabijcie go, masz ulti, Łukasz.
Mam.
Dobrze, bijcie go. Uciekaj! Timo nasz, uciekaj, spieprzaj.
A, niestety grzyba mi podstawił.
Gnój.
Dasz radę, Łukasz? Nie dasz.
Ale ledwo, ledwo.
Oj, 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 oj.
Spoko, spoko, i tak dobrze. Jest dobrze, wygrywamy.
Sojusznik pokonany.
Ja potrzebuję teraz...
Tam dwóch jest.
Jakie mam staty? O, trzecie miejsce. 6, 3, 6.
Proszę zobaczyć.
O, przyjmują wieżę tutaj.
Spokoj, idźcie tam, ja idę na mur.
Dobra,
150 punktów, już dwa razy mniej mają.
ja już dobra, wieża sama się obroniła.
Uff. Ale mam bufków na sobie.
Dobra, ja tu troszkę grzybów nastawiam. Mam trochę.
O, trzy wieże próbuję przyjąć.
No combo, na combo po prostu dwóch spadło.
Mam grzyby, mam.
A, gramy w ten, znaczy to jest ten, jak to się nazywa? Taka sławna książka. I filmy, saga, Harry Potter. Proszę, zobaczcie. Jak pięknie. Różdżek brakuje, ale spoko.
Łukasz, uciekaj.
Dawaj, dawaj. Uciekaj.
O Jezu, we dwóch mnie zrobili. No żeż.
Zabiją ją przynajmniej. Nie, to nie ja.
No żeż, no żeż. A, to ja sobie...
O nie, Renekton mnie goni. Znaczy, Renekton z Darius.
Ty, zginął. Dobry jest, wleciał do wieży i... Nie wiem, chyba chciał mnie zabić, no nie kapuję tego.
Chyba tak. O, może Dariusz go złapie.
Patrzcie się, patrzcie się, jak to się robi.
Żeby w krzaki wszedł, to by było dobrze. Nie, nie wejdzie. Szkoda.
Widzicie, widzieliście to, widzieliście to. Mother Fucker, widzieliście to. Co oni sobie myśleli, że mogą Arona położyć? O jest, o jest. Oj, bądź. S jeszcze tam leci. O, jaki bydlak.
To jest.
Przejąć tą wieżę.
Odrobiliśmy.
Fuck, nie widziałem go.
Robimy tak.
Jakbym go widział, dostałby combo i by zdechł. Ale dobra, moja wina, bawiłem się spoko. Nic się nie stało. Teraz muszę znaleźć obronę.
Udało ci się zabić wroga.
<laughs>
Przeciwnik pokonany.
LOL, miniony go zabiły, co za noob. O Jezu, o Jezu. Dobra, czekajcie, co ja miałem? Obronę, odporność na magię i ja chciałem... Czekajcie, co ja cholera chciałem.
<laughs>
Coś z tym chyba związanego.
O, już chyba przegrali, mi się wydaje, ale dobra.
Co ja miałem kupić, kurde? Jezu, tak dawno Ryzem nie grałem, nie pamiętam wcale. Dobra, jebać to kupię.
Ale dobra. Nasi go zabili.
Kupię, kupię.
Dobrze jest.
Nie wiem, nie wiem.
O, dwóch na mnie. O, ja przecież do wieży lecę.
To uciekaj, uciekaj.
A, dobra, walić, kupię to.
<clears throat> Co oni polecieli na tą wieżę?
I to. Wiem, że to jest nubskie złożenie, ja zapomniałem całkiem, co miałem złożyć. Tego walić to. I tak, już zaraz koniec.
O, ja zabiłem.
Dobra, dawaj.
Dobrze jest. Trzecie miejsce nadal.
Nadal pierwsze. Dzidale mnie dogania letko. Ale to nie w killach.
Przeciwnik pokonany.
Jedziesz, Lukas.
Nie miałem żyć. No dobra, ale pokonali. Dobra, 10 punktów mi zostało.
Tu, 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 tu.
Zabić wroga.
Który jestem? Kurde, przedostatni, mój Boże.
Ale Renekton się boi. Tak masz dobre staty.
Wygraliśmy, przegrać nie mogliśmy.
Zgadza się.
Uhu, dance.
Dobrze jest. No to trzeba jeszcze jedną rundkę jakoś pyknąć.
No to poczekaj chwilę. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Komentujcie, subskrybujcie i lajkujcie. Na razie, pożegnajcie się panowie.
No, dziękujemy, cześć.
No cześć.